Jeżeli tak samo jak ja macie dosyć otwierania waszych samochodów z kluczyka i chcecie je trochę unowocześnić, to trafiliście w dobre miejsce. Dzisiaj pokażę wam, jak sprawnie i stosunkowo szybko dorobić otwieranie z pilota do niemal każdego starszego samochodu. Zapraszam do oglądania. Ok, jak widzicie, głośniki są i grają już. A teraz ja się zabiorę za centralkę, bo w tym samochodzie nie ma nawet zamka centralnego takiego z kluczyka. Także mam tutaj siłowniki i do klapy też mam jeden, y, trzeba będzie go tam dorobić. I jak będziecie sobie to podpinać, no to pierwsze co, trzeba się dobrać do tablicy bezpieczników i tutaj często są przewody, wiązki gdzieś tam od kierunkowskazów, bo te centralki mają bardzo często też przewód, ten jest akurat od kierunkowskazów, no, że jak się zamyka samochód, to on mryga tymi światełkami. Także ja tutaj zaraz znajdę stały plus i kierunkowskazy i zacznę to wszystko podpinać. I zazwyczaj pierwszą rzeczą, którą yy, najłatwiej zrobić chyba, przynajmniej ja tak robię w pierwszej kolejności, to yy, trzeba sobie znaleźć wiązkę, która idzie do kierunkowskazów yy, i znaleźć przewody od kierunkowskazów yy, prawych i lewych. Ja już mam znalezione, że prawy to jest ten czarno-zielony, a lewe kierunkowskazy to jest ten czarno-biały przewód. Także jak będziecie montować w Volkswagenie Lupo albo w Seacie Arosie, no to na pewno to będą te przewody. Myślę, że w Polo przypuszczam, że będzie też podobnie. No i teraz musimy sobie wziąć wiązkę z tej centralki i w tej akurat centralce te brązowe dwa przewody są od kierunków. Trzeba się normalnie tutaj wlutować do każdego z tych przewodów i już przy otwieraniu będzie nam migać. I oczywiście musicie jeszcze znaleźć stałego plusa. Ja akurat wezmę go sobie gdzieś tutaj stąd, tutaj na tych śrubach są klemy włożone. Jedna z nich to jest stały plus na pewno, więc w którąś się wepnę, a masę wezmę z tej nakrętki, bo to jest blacha przykręcona do karoserii, więc tutaj będzie nam masować wszystko. I możecie posłuchać, już mam zakodowany pilot i jak naciśnie się jeden z tych przycisków, to słychać przekaźniki, że pracują.
I one są właśnie od, od świateł. I tutaj już mam przygotowane jeden przewód od prawego kierunku. Tutaj ten drugi też zaraz rozetnę od lewego. I trzeba to tylko zalutować i zaizolować. I efekt powinniście mieć mniej więcej taki, że jak nacisnę otwieranie, to mignie dwa razy, a jak zamykanie, mignie raz. I o to właśnie chodzi. Tak samo to wygląda również z przodu. No i okej, teraz jak już mam podpięte światełka, tutaj mam akurat zdjętą jeszcze obudowę z tej centralki, się nie przejmujcie, to żeby siłownik zaczął działać, dwa pomarańczowe przewody trzeba zewrzeć i podpiąć do masy. Tam jest podpięte na krokodylku i dwa żółte również zewrzeć i podpiąć do plusa. I teraz jeden yy, biały to jest otwieranie, a biało-czarny to zamykanie, czy tam naprzemiennie, bo to jak się zamieni, to będzie na odwrót. I teraz jak nacisnę na pilocie otwieranie, o, to ruszył się siłownik, a zamkniemy i on zamknął zamek, chociaż to powinno być chyba na odwrót w tym przypadku. No ale widać, że wszystko działa. Także ja to teraz jakoś ładnie pozamykam w tej obudowie, żeby tyle tych przewodów nie wisiało. No i dopiero teraz patrzę, że ten mój sterownik nie obsługuje mastera, czyli tego siłownika pięcioprzewodowego, który jak się ruszy kluczykiem, to wtedy wszystkie drzwi się nam otworzą. Także muszę go odesłać i zamówić zwykły, albo po prostu podpiąć to tak jak jest i zostawić te przewody z przełącznika od mastera po prostu luzem. Jak będziecie to robić, to kupcie sobie najlepiej właśnie taki sterownik, który obsługuje mastera i wtedy nie będziecie mieć z tym problemów. Tam powinny być dodatkowe wyjścia jeszcze na ten przełącznik od mastera właśnie. Tutaj już mam wyprowadzone te dwa przewody do otwierania, zamykania i ten niebieski jest do otwierania klapy bagażnika. Tutaj już mam przyklejoną taśmę taką dwustronną, nano. I zaraz tamtą centralkę podkleję, żeby już tak nie wisiała. Będzie się można zająć wstawianiem siłowników w drzwi.
Ok, i generalnie w tym chodzi o to, że jak zamykamy drzwi, czyli tak, oj, są zamknięte i tutaj mamy takie cięgno, o właśnie tu, naciskam je i teraz jest zamek zamknięty, nie można go ruszyć. Nawet jak w klamkę ciągnę, to się nie da. A jak ono idzie w dół, czy w górę, jest otwarty, ciągnę za klamkę i się otwiera. Także tak właśnie trzeba podpiąć ten siłownik, tutaj gdzieś go umieścić i on będzie ciągnął lub wypychał do góry ten bolec. Ok, i tutaj mam, jak widzicie, już jeden siłownik podpięty, znaczy przykręcony, zaraz go podepnę. Trzeba będzie przeciągnąć przewód yy, tam z kabiny przez drzwi. I on jest tutaj złapany do cięgna siłownik taką spinką, która była dołączona w zestawie. No i to już w zasadzie działa, zaraz wam to pokażę, tylko zepnę sobie to. I teraz nadeszła pora na podpięcie siłownika bagażnika. Tu już mam wyprowadzony przewód impuls, to jest akurat impuls masy, jest w tej centralce i stały plus yy, zasilanie, muszę to pociągnąć aż do klapy i tam zrobić taką instalację z przekaźnikiem, który będzie włączać ten siłownik.
To jest, moi drodzy, najgorszy moment, czyli przeciąganie kabli, bo trzeba przeciągnąć tu przez taki słupek, ciach aż dotąd. Tutaj widzicie, już mam drut przeciągnięty. Zajęło to trochę czasu, ale się na szczęście udało. No i potem jak będzie przewód już tutaj, to jeszcze trzeba przejść tutaj przez gumę i tutaj na sam dół, aż tu i wyjść gdzieś tu i potem przejść przewodem tędy, tędy, tędy. I tutaj już mam ten przewód od yy, centralki. Nie idę tym przepustem, bo tutaj jest pełno kabli i już by się nie zmieścił ten yy, gruby przewód. Ok, jak widzicie tutaj yy, mam przykręcony ten siłownik na yy, takiej aluminiowej blaszce i ona jest złapana na śrubach już do klapy. Tutaj ma przykręcony kawałek druta ze starego wieszaka i on zahacza o ten element, który już otwiera klapę. Tu jest jeszcze dołożona dodatkowa sprężynka, żeby cofało ten siłownik, bo on troszeczkę za duży opór stawiał. No i to jest w zasadzie tyle. Tutaj jeszcze zaraz się podepnę już z centralki, a teraz zasymuluję od zamknięcie bagażnika i spróbujemy go otworzyć. To polega na tym, że tutaj wchodzi taki element Właśnie tak. I teraz otworzymy go przy pomocy siłownika. I przytykam teraz biegun ujemny i bagażnik powinien się otworzyć. I mniej więcej w taki sposób to działa. I z tej strony widać, że bagażnik jest otwarty. Także teraz tylko podepnę centralkę, ale muszę to zrobić przez przekaźnik, bo w centralce ten pin od bagażnika może wytrzymać tylko sto pięćdziesiąt miliamperów. Także trzeba to zrobić przez przekaźnik i inne źródło zasilania. Tutaj mam taki najprostszy układ z przekaźnikiem. W momencie, kiedy tutaj na tym przewodzie białym pojawi się minus, no to wtedy przekaźnik się otwiera i puszcza plus z tego przewodu na ten przewód tutaj pojedynczy. No a masę do siłownika wezmę po prostu z klapy. I jak mamy jedne drzwi gotowe, to analogicznie robimy kolejne. Tylko ja mam tutaj już pewną przeszkodę, bo tutaj już ktoś był przede mną niestety i bardzo zniszczył niestety tą klamkę, bo tutaj były jakieś dziwne śruby wkręcone i ktoś zrobił taki straszny patent, że do śruby oryginalnej przyspawał taką tuleję z gwintem, śrubę wkręcił i do tulei wkręcał kolejną śrubę taką, która miała trzymać już tą zaślepkę czy klamkę w zasadzie na miejscu, bo widać, że jest tutaj urwana. Ale jakoś sobie z tym poradzimy.
No i proszę, yy, drugi siłownik już jest zrobiony, także w zasadzie cały centralny zamek już działa. Teraz wam pokażę. Tutaj mam zatrzask drzwi wciśnięty, znaczy się one teraz w teorii są zamknięte. I mamy tutaj rygiel jest otwarty. I teraz naciśniemy na pilocie zamykanie. Proszę bardzo, zamknęło się, otworzymy i wszystko działa jak trzeba. Tutaj mamy poprowadzone to cięgno w taki sposób, złapane spinką. No i siłownik nam zaryglowuje i odryglowuje drzwi, tak samo z drugiej strony to działa też. Teraz tylko wystarczy to wszystko poskładać do kupy. No i mamy działający zamek centralny w samochodzie. No i w dzisiejszym filmie to by już było na tyle. Jak widzicie, samochód się ładnie zamyka, otwiera. Bagażnik też się nam otwiera. Czasem mu trzeba trochę pomóc, ale się odryglowuje. Teraz przytrzymam. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. O właśnie. Także mamy otwarte. No ale generalnie to działa. Mi chodziło przede wszystkim o odryglowywanie klapy bez konieczności kręcenia tutaj kluczykiem. I w zasadzie taki efekt udało mi się osiągnąć. Ten siłownik niestety czasami troszeczkę za mało ma mocy, ale wystarczy lekko zadźwignąć i klapę otwiera. No myślę, że taki film pomoże wielu osobom, które chciałyby w swoim aucie taki zamek centralny założyć. Nie jest to wcale takie trudne, trzeba tylko trochę czasu spędzić na przeciąganiu kabli, a reszta to już całkiem prosta sprawa. Także dzisiaj to już na tyle. Zostawcie lajka, suba i trzymajcie się. Siema.